Radio-Sygnały to jest studencka rozgłośnia radiowa, która powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. No i jak trudno nie zgadnąć, w ten sposób nie wyglądało to od samego początku. Jest to proces ewolucji, moment upadku, moment powstania. Też mamy święto w święcie, ponieważ to są nie tylko pięćdziesiąte ósme urodziny, ale także i dziesięciolecie od reaktywacji samego radia, więc mamy taki tutaj jeszcze mały jubileusz, a raczej ci starsi radiosygnałowcy, którzy tutaj do nas przychodzą. No dajemy przez pięćdziesiąt osiem godzin bez przerwy w zasadzie, zmieniamy się co dwie godziny. E, chociaż mimo, mimo to wszystko tutaj wygląda bardzo płynnie, ludzie nie chcą opuszczać tego miejsca. Wiadomo, mm, są związani ze względu na wspomnienia. A znajdujemy się w tym momencie w sercu naszego radia, czyli w miejscu, gdzie wszystko się odbywa, gdzie zarówno skąd muzyka w zasadzie wydobywa, gdzie realizator musi nad wszystkim czuwać i panować.